Siemanko, z tej strony sQubanny i dziś mam zaszczyt przedstawić Wam pierwszy poradnik na naszym kanale dotyczący serii Battlefield 4, w którym zajmę się omówieniem wszystkich trybów gry. Zapraszam Was do oglądania. Pierwszym i dobrze znanym trybem jest tryb podboju, w którym dwie drużyny będą zmagały się przeciwko sobie na dość dużych mapach bądź trochę mniejszych z użyciem pojazdów lub bez nich. Tryb zasadniczo jest bardzo łatwo zaprojektowany, wystarczy, że będziemy przejmować flagi i wraz z każdym zabójstwem wrogom ubywa kuponów. Im więcej mamy flag, tym szybciej wróg traci swoje kupony. W końcu dojdzie do zamknięcia wroga, czyli do tego, że wszystkie flagi będą pod naszą kontrolą i tikety będą upływały bardzo szybko, bądź odwrotnie. I tak właśnie mniej więcej wygląda tryb podboju. Natomiast tryb dominacji, który jest podobny do trybu podboju, jest po prostu rozgrywany na mniejszych obszarach i oczywiście oprócz tego szybciej przejmujemy flagi, no i nie mamy dostępnych pojazdów. Tyle jeśli chodzi o te dwa tryby. Następnym trybem, jaki chciałbym Wam przedstawić, jest to tryb Obliteration, czyli oczywiście tryb, który na język polski został przetłumaczony jako unicestwienie. W trybie unicestwienia na dość małych mapach rozgrywane są bitwy pomiędzy dwoma drużynami. Każda ma 3 punkty. W losowych momentach zaczyna się pojawiać bomba. No i musimy tą bombę przejąć. Kiedy już będziemy mieli bombę, tak jak widzicie teraz na ekranie, musimy przedostać się najlepiej przy użyciu pojazdu do jednego z 3 punktów i podłożyć bombę. No i teraz musimy po prostu pilnować naszego ładunku wybuchowego, tak aby wróg się do niego nie dostał. Tutaj nie ma limitów czasowych ani punktowych, po prostu która drużyna pierwsza zniszczy 3 cele, wygrywa. Ten tryb jest dość fajny trybem, jeżeli gramy z drużyną. No, samemu jest dość ciężko, bo wiadomo, wszyscy rzucają się na tego, co niesie bombę. Następnym trybem, jaki Wam przedstawię, jest również dobrze chyba Wam znany tryb szturmu. W trybie szturmu jako atakujący musimy jak najlepiej i jak najszybciej napierać na przekaźnik. No i jeżeli nam się uda, no to bronić ładunku, tak jak teraz widzicie na ekranie. Kiedy już ładunek zostanie zniszczony, to musimy zająć się drugim ładunkiem i w ten sposób przejmujemy bazę. Tych baz mamy 3 lub 4 na mapie. No i jako atakujący mamy określoną liczbę kuponów, która im częściej będziemy ginąć, tym szybciej się nam skończy. Natomiast oczywiście jako strona obrońców będziemy mieli nieograniczoną ilość kuponów, ale mamy 3 bazy do obronienia, bądź 4. Każda baza składa się z 2 ładunków. No i kiedy widzimy, że dzieje się coś niedobrego, mam na myśli tutaj wrogowie zaczynają napierać na przekaźnik, no to staramy się go bronić, ale też niekoniecznie do ostatniej kropli krwi. Mam na myśli, że lepiej, kiedy widzimy, że już nie możemy nic zrobić, to po prostu wycofujemy się w spokoju i zajmujemy się obroną następnej bazy, a nie base rape'imy przeciwnika.
Oczywiście jako obrońcy możemy też bezpośrednio rozbrajać przekaźniki. Po prostu podchodzimy do niego i klikamy E, no i rozbrajamy ładunek. W ten sposób będziemy bronić naszych celów i dość szybko możemy wygrać, jeżeli dobrze zablokujemy przeciwnika na jego pozycji. Następnym trybem, jaki Wam przedstawię, jest też chyba dość znany Wam tryb, aczkolwiek nazywa się on Neutralizacja.
Ja muszę chyba, kurwa, znaleźć routerze, kurwa.
Znany dlatego, że jest bardzo podobny do takiego trybu jak Znajdź i Zniszcz z Call of Duty, czy po prostu typowego CS-a.
Dobra, przeładować. Da?
Mamy tutaj 6 rund, biją się dwie drużyny, z której każda ma określoną ilość odrodzeń.
Poczekaj, ja chyba już wiem, jak
Oczywiście, kiedy wszyscy zginą, runda się kończy. Możemy w tym trybie przechodzić w tryb widza, tylko niestety tutaj nie można na nas ani zreanimować, ani nie ma też pojazdów.
Kurwa, wszystkie te obrazki to są.
Więc ten tryb będzie dość podobnym do trybu
Ty, a dałbyś radę jakiś 720p z tej Operation Locker screenshot jebnąć?
Obliteration, aczkolwiek tutaj właśnie mamy dwa ładunki po każdej stronie, no i po chwili, gdy osiągniemy 2 lub 3 punkty, następuje zmiana stron i będziemy bronić czy atakować.
To wiesz co, ja spróbuję. Ja.
W tym trybie dość ważne jest to, że musimy grać taktycznie, uważać na wrogów, ponieważ tutaj nie będziemy mogli się, tak jak mówiłem wcześniej, odrodzić. Musimy bardzo, ale to bardzo uważać na wszystkie budynki czy dachy, no i też bronić naszego kolegę z
A ja już nie kupuję, bo
Nagrałeś coś w końcu?
zespołu, który ma bombę. Właśnie bardzo charakterystycznym elementem jest, tak jak mówiłem, przejście w tryb spektatora, czyli tryb widza. No i tutaj widzimy elegancko, jak możemy przełączać się pomiędzy każdym z naszych członków zespołu i oglądać sobie z każdego punktu widzenia bitwę.
Nie mam, ale nie rzucę tak masz.
Jeżeli oczywiście zginiemy, potem możemy wrócić do gry. Ten tryb jest jeszcze dość zbugowany, więc radzę poczekać, aż zostanie naprawiony. No i ostatnim trybem jest drużynowy deathmatch, czy też zespołowy deathmatch. Na zespołowym deathmatchu będziemy rozgrywać bardzo prostą bitwę, mianowicie każde zabójstwo to 1 punkt, 100 punktów drużyna wygrywa, oczywiście w standardowych ustawieniach serwera. A mianowicie drużynowy deathmatch będzie rozgrywany nie między dwoma a czterema drużynami, będzie polegał na tych samych zasadach, ale tak jak mówiłem, będzie trochę dłuższy, na większych fragmentach mapy i będziemy mieli dostępny pojazd. Zresztą tak jak w Battlefieldzie 3. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. Pamiętajcie, żeby zawitać na naszym Facebooku, na naszym Asku, skomentować, zalajkować. Trzymajcie się, no i na razie.